Szczęść Boże, dzień dobry, dobry wieczór. Sobota, kończy się pierwszy tydzień Adwentu, pierwszy tydzień naszych roratek. Pan jest coraz bliżej, więc cieszmy się tym, że to kolejny dzień naszego życia i dziękujemy za tę łaskę. Dlatego skoro sobota, to też słowo na dzisiaj sobotnie. Słowo na dziś to odpoczynek. Pan Jezus też do swoich apostołów zmęczonych pracą mówi: idźcie osobno na miejsce pustynne i wypocznijcie nieco. Nie jesteśmy stworzeni po to, żeby wiecznie pracować. Chciejmy też nauczyć się dobrze odpoczywać. Niech ten dzień temu też służy. Odpoczynek, który będzie rzeczywiście tym czasem wypełnionym dobrem, takim naładowaniem duchowych, ale i fizycznych baterii, ale też spotkaniem z tymi, którzy są obok ciebie. Może w ciągu tygodnia nie miałeś czasu dla nich, bo praca, bo obowiązki. Dzisiaj odpocznij, wytchnij, nabierz sił, po prostu. Pięknie to oddają nasze kolendy, których śpiewamy. Moja ulubiona kolenda, Gdy śliczna Panna, gdzie Maryja, myślę, że ten odpoczynek dobrze wyraża. Kiedy śpiewamy w niej lili, lili, laj, moje dzieciąteczko, paniąteczko, mój królewiczu i tak dalej. Może wykorzystać ten odpoczynek właśnie po to, żeby odkryć swoje pasje, żeby odkryć swoje talenty, które Pan Bóg w twoje serce wpisał i tymi talentami zacząć na nowo żyć. Bo On jest coraz bliżej. Dlatego słowo z Ewangelii na dziś brzmi: bliskie już jest Królestwo Niebieskie.